Bóg się rodzi, radość niesie, głośno o tym w całym świecie. W ubogiej stajni w Betlejem wzmacnia wiarę i nadzieję. Pasterze Go powitali, opiekę i żłobek dali. Malutki na sianie leży, ludzi tłum ku Niemu bieży. Głowy przed Nim pochylają, radośnie szczerze witając. Kolędy słychać śpiewane, narodzenie wysławiane. I ja bardzo się raduję, miłych świąt wszystkim winszuję. Niech się darzy, zdrowie sprzyja, szczęście skrzydła wam rozwija.